Kilkanaście minut temu rozmawialiśmy o tym, w co ubrać dzieci do szkoły. To teraz będzie o tym, w jaki gadżet warto je zaopatrzyć, bo otóż Polacy są liderem w Europie, jeśli chodzi o płatności elektroniczne. Płacimy zegarkami, płacimy telefonami, ale co gdyby płacić bransoletką? Ze mną jest Małgosia, ekspert Alior Banku, a także bloger Who's Your Daddy. Pod takim nickiem ciebie znamy. Witajcie. To pokażmy tę bransoletkę i opowiedzmy, jak ona działa.
Tak, bransoletka płatnicza jest to innowacyjny sposób płatności zbliżeniowych. Wystarczy zbliżyć rękę do terminala i w taki sposób możemy zbliżeniowo zapłacić. E, Jest to bardzo nowoczesny sposób płatności i przede wszystkim wygodny, szczególnie dla naszych ruchliwych pociech.
No tak, a dzieci często się gubią, często coś gubią. Jak to wygląda w praktyce?
Zdecydowanie. No, z dziećmi bywa różnie, zwłaszcza na plaży, więc to jest gadżet, który przede wszystkim oprócz takich aspektów związanych z bezpieczeństwem i z tym, że trochę ich uczymy odpowiedzialności finansowej, gdzie posiadają już coś swojego, to na pewno przydaje się to, że jest to urządzenie, które jest wodoodporne, a wiemy, że dzieci nie pamiętają, czy są w basenie, czy na plaży, czy w...
Czyli idealne teraz na plażowanie w Krynicy Morskiej. Na razie tak dużo osób nie ma jeszcze tutaj w wodzie, ale jak ktoś się pojawi z taką bransoletką, to możemy być spokojni o to, że nic się nie stanie, że ona nie zginie.
Generalnie tak. Tak. A dla rodziców przede wszystkim, i myślę, że to jest bardzo cenne, nie trzeba ładować tej bransoletki, więc mamy problem z głowy. No i co? No i wygoda dla dzieciaków.
Też przede wszystkim pamiętajmy o tym, że nie potrzebujemy dostępu do telefonu, do internetu.
Tak.
Ona jest zawsze gotowa do użytku.
A na czym polega bezpieczeństwo właśnie tej bransoletki, Małgosiu?
Bransoletka działa tak samo jak każda karta płatnicza. Wystarczy pobrać aplikację producenta bransoletki, sparować z naszą kartą płatniczą, autoryzując w aplikacji mobilnej banku e, i po prostu używać. Można ją oczywiście usunąć w razie za-, jakiegoś zagrożenia, zgubienia bransoletki, e, i wtedy jest całkowicie bezpłatne. Do stu złotych płacimy zbliżeniowo, jak tradycyjną kartą płatniczą.
No i ty, Łukaszu, tak, słucham.
Tak, chciałem też powiedzieć, że ona została wymyślona, dlatego że dzieci często gubiły różne e, karty, na przykład, e, czy nawet pieniądze do płatności standardowo, e, więc e, bransoletkę wymyślił pan, którego dzieci często coś gubiły e, i to było kosztowne.
No i ty, Łukaszu i Małgosiu, możecie potwierdzić, że jest to taki znak przyszłości.
<laughs>
Ja jestem ciekaw, co dalej, czym jeszcze będziemy płacić.
No zdecydowanie płacimy już obrączkami. Również w Alior Banku mamy takie bransoletki i, e, obrączki dostępne dla naszych klientów. No przed nami, no kto wie, zobaczymy.
Zobaczymy w takim razie. Jestem bardzo ciekaw, więc pewnie jeszcze się spotkamy przy okazji kolejnej rozmowy i będziemy rozmawiać o tych nowe, nowinkach technologicznych, a my już wracamy do was za kilka chwil, także zostańcie z nami, zostańcie z Dzień Dobry T V N.